Z tej strony UBUB i dzisiaj to jest odcinek informacyjny, tak jest. I znowu, znowu kurde nie włączyłem stopa. Słuchajcie widzowie, chciałem wam powiedzieć, że kończę nagrywanie na kilka tygodni, ponieważ muszę na naukę spędzić czas, więc przez kilka tygodni nie będę nagrywał i dopóki nie będzie, no tak trochę więcej lajków, że tak powiem, pod tymi trzema czy czterema filmikami nie będzie więcej lajków, to do tej pory nie będę nagrywał. A jeżeli, jeżeli po prostu będą lajki, będę nagrywał. Co ja robię? Kurde. Dobra. Jak mówiłem. What the fuck? Widzowie, będą lajki, będę nagrywał. Więc ja się z wami żegnam. Jestem UBUB. Komentujcie, subskrybujcie, subskrybujcie i lajkujcie. Przypominam, będzie więcej lajków. Kontynuuję nagrywanie, a do tej pory przerwa. Na razie i cześć. Wow!